Znam dobrze mężczyzn, ten ród krokodyli, co się tak czai, tak układa snadnie, by zyskać ufność i zdradzić po chwili. Lecz jeśli oni mamyż być takiemi?
O, były, były kobiety dobremi. I jakiż tego zwyczajny był skutek? Radość dla mężczyzn, dla nas gorzki smutek.
Guciu, Guciuniu, nie czyń mi zakały, bądź też rozsądny tydzień, tydzień mały.
Będę, stryjaszku, będę. Dwa tygodnie.
Nie zasłużyłem na nienawiść wcale, lecz na gniew bardzo.
Nie na mój.
Twój pani.
Nic nie wiem.
O wiesz, lecz przebacz wspaniale temu, co szczerze własną płochość gani.
Ach, Klaro, gdybyś pojąć chciała, co się na twoje wejrzenie w mojej duszy dzieje. Pewnie byś serca mego ziściła nadzieję.
Pewnie bym nie ziściła.
Nigdy?
Dość już, proszę!
Okrutna!
I cóż ja mam zrobić?
Wziąć go lepiej w kluby, bo mówiąc między nami, ten Gustawek luby wyrabia ze stryjaszkiem, co mu się podoba.
Jedna nie przeminie doba, żeby mu paternoster nie wleciał do ucha.
Wać pan zrzędzisz, on nie słucha.
Przyrzekam na kobiety stałość niewzruszoną, nienawidzić ród męski, nigdy nie być żoną!
Weźże nie panikuj, odwagę miej, odwagę miej, będziesz jej.